Witam wszystkich w studiu EXE. Po mojej prawej stronie wyjątkowo siedzi Łukasz Ligowski.
Witam.
Cześć Łukasz. Po mojej lewej stronie siedzi pastor, przyszły doktor teologii Robert.
O mało co.
Tak, no i ja, Sławek Zawadzki. Panowie, powiedzcie co, bo dzisiaj czytamy trzeci rozdział Przypowieści Salomona. Co takiego rzuciło się wam tam w oczy?
Długi rozdział, dużo wątków, ale mi najbardziej zainteresowała końcówka, gdzie jest kilka takich rad. Na przykład jest napisane: nie wzbraniaj się czynić dobrze potrzebującemu, o ile to leży w twojej mocy.
Nawet jeżeli możesz pomóc, to po prostu pomagaj, no nie? Tak.
Ciekawe, czy to jest w kontekście mądrości? No, mądrość polega na tym, że nie trzymam wszystkiego dla siebie, ale też pomagam innym.
Bardziej w zaufaniu Panu, bo w 26 mamy, gdyż Pan będzie twoją ufnością, będzie strzegł twojej nogi od potrzasku.
Tak. Bo zobaczcie, że od 5 do 7 wersetu tam jest w ogóle zdanie, które bardzo, bardzo lubię. Z całego serca Panu zaufaj, nie polegaj na swoim rozsądku, poznawaj go na każdej swej drodze, a on twe ścieżki wyrówna. Nie bądź mądry we własnych oczach, Pana się bój i zła unikaj. I tam później padają zastosowania, zresztą zaraz sobie jeszcze jednym powiemy, ale jeden z zastosowań właśnie zaufania Bogu jest to, że jeżeli mam środki, mogę komuś pomóc, to pomagam. Natomiast myślę, że Łukasz, jest coś takiego, że kiedy załóżmy mamy pieniądze, to często nie pomagamy, bo boimy się, że kiedyś nam w przyszłości zabraknie. No nie? A tutaj mamy coś takiego, jeżeli ufasz Bogu, to po prostu pomagasz, bo to wiesz, że od Niego wszystko zależy.
Ja myślę, że to jest strasznie ciekawy wątek. Zakłada to, że Bóg naprawdę istnieje, ale jest postacią rzeczywiście istniejącą, rzeczywiście zaangażowaną i nieobojętną na to, jak my żyjemy. Nie? I to zaufanie jest związane z tym, że On jest i że On ma moc i że chce.
Tak.
Chce, byśmy tacy byli, ponieważ On sam jest taki. On nam daje, właściwie możemy oddychać, żyć, tylko dzięki temu, że On stworzył ten świat tak, że tu się da żyć w ogóle. Nie?
Ale nie uważacie, że jak tak się będzie stosowało to, co tu jest napisane, na przykład 9, 10 werset, czy to nie jest teologia... Poczekaj chwilkę.
Dobra.
Sorry, Tomek. Bo my tu nagrywamy, ale my
Możecie rozmawiać.
Tam na lodówce jest <laughs> telefon, który nagrywa wideo.
nagrywamy. Na lodówce jest kamera.
Ale spoko, nie przejmuj się.
Będziesz wtedy wizji.
Rób swoje.
To się wytnie.
<laughs> Dobra.
Chodzi mi o ten werset właśnie 9 i 10, który mówi: czcij Pana darami swego mienia, najlepszą cząstką wszystkich swych dochodów, wówczas twoje spichrze będą wypełnione, a twoje tłocznie opływać będą w moszcz. To tak trochę pachnie teologią sukcesu.
<laughs>
No tak, znaczy, czy pachnie, no to jest obietnica, no nie? Boża obietnica, że...
Ale zauważcie, jak ona się zaczyna. Ona się zaczyna czci Pana darami ze swego mienia.
No.
Człowiek w teologii sukcesu, tam nie chodzi o czczenie Pana, tylko o czczenie siebie. Że jakby ja robię to dla siebie, ja robię to ze względu na siebie, żeby zyskać, żebym ja miał więcej, nie?
Ale to jeżeli ja będę dawał, to będę czcił Pana, to na pewno będę miał więcej? Zawsze?
Na pewno będziesz, powiedziałbym tak, pod jego ochroną, co nie oznacza, że będziesz miał wszystkiego pod dostatkiem, bo
No, to jest napisane, że wypełni twoje spichrze i będą opływać w moszcz.
mam przerysowuję.
<laughs>
Znaczy, ja bym powiedział tak, to jest może odważne, ale ja w to wierzę. Natomiast kluczem jest to, co powiedział Robert, myślę, że jeżeli ja czczę Boga w ten sposób i nie robię tego faktycznie dla siebie, ani nie robię tego z wyrachowania, to po prostu mogę zaufać, że Pan Bóg zadba o mnie. Co nie, ale i znowuż, oczywiście chcielibyśmy mieć taką obietnicę, że to oznacza, że nie wiem, wygram w totolotka czy coś takiego. Nie czuję, żeby to wynikało stąd, w ogóle jakby z całego nauczania. Natomiast myślę, że Boża obietnica jest taka, jeżeli będziesz ufał Bogu, jeżeli będziesz... Krótka dygresja. Te zdanie, które ty przeczytałeś o czczeniu Pana, to jest pierwsze zastosowanie tego poprzedniego fragmentu, czyli tego, że ja ufam Bogu i nie polegam na własnym rozumie.
No.
No nie? I co jest pierwszym efektem? To jest to, że wszystko, co dostaję, w pierwszej kolejności oddaję Bogu. I w ten sposób wyrażam, że Panie Boże, to Ty kontrolujesz rzeczywistość i mogę Tobie zaufać i wiem, że Ty o mnie zadbasz. Bożym planem jest to, że jeżeli ja szukam Królestwa Bożego, to Pan Bóg o wszystko inne już zadba. Tak to rozumiem.
Na co ja bym jeszcze chciał zwrócić uwagę, to jest to zdanie, kiedy on mówi, nie polegaj na własnym rozumie. Chodzi mi o to, że to zdanie często jest opacznie rozumiane przez ludzi, którzy myślą sobie, no jak ja mam właśnie nie polegać na własnym rozumie, tylko ufać Panu, to ja mam nie analizować spraw, nie przyglądać się temu, nie robić takiej dokładnej kalkulacji czy oceny sytuacji. Natomiast myślę, że to, o co Salomonowi chodzi, to chodzi o to, że nie myśl w kategoriach takich, jakby Boga nie było. Nie myśl, nie polegaj na własnym rozumie, jakbyś ty był panem tego świata i wszystko zależy od ciebie i myślisz sobie, jeżeli ukradnę temu to, a tamtemu tamto, to będę wtedy bogatszy. Niż kiedy Salomon mówi na przykład, dawaj potrzebującemu. No przecież jak będę dawał, to będzie mi brakowało, to będzie gorzej, nie? Więc będę polegał na własnym rozumie, czyli zamiast dawać, będę brał od innych, żeby samemu się wzbogacić. I Salomon mówi, to jest głupie. Na tym źle się wychodzi. Prawdziwa mądrość postępuje inaczej, bo zakłada istnienie dobrego Boga, który daje i też chce, żebyś tak postępował, bo to jest błogosławione przez niego.
Jak myślę o tym czczeniu Pana, darami swego mienia, to myślę o tym, że jeżeli naprawdę czcimy Boga, naprawdę czcimy, nie robimy tego właśnie z wyrachowaniem, nie robimy tego po to, żeby nam się powodziło, tylko robimy to dlatego, że chcemy czcić Pana, to wtedy naprawdę spichrze będą wypełnione, a tłocznie opływać będą w moszcz, tylko dla każdego to znaczy coś zupełnie innego.
Co innego.
Natomiast ważne jest, że ta osoba, która będzie czciła Pana darami swego mienia i będzie to robiła szczerze i uczciwie, to ona będzie miała poczucie, że jej spichrze są wypełnione, a tłocznie opływać będą w moszcz.
Tak. Tak, tak.
To jest subiektywne po prostu.
Jest nawet takie zdanie w jednym z psalmów 37. Rozkoszuj się Panem, a da ci, czego życzy sobie serce twoje.
To tak.
I chyba w tym tekście założenie jest takie, że w momencie, kiedy rozkoszujemy się Bogiem, to On nie tylko troszczy się o nas, ale On też zmienia nasze serce. W momencie, kiedy Bóg jest naszą największą miłością, to jakby miłość do świata też blednie, zmienia się, nasze pragnienia się zmieniają, potrzeby.
Jasne. Słuchajcie, musimy powoli kończyć. Mam jedno zdanie, które chciałbym przeczytać, ale już może go nie komentujmy, natomiast jest dla mnie bardzo ważne. Nie lękaj się nagłego strachu, ani spustoszenia niegodziwych, gdy przyjdzie. Pan bowiem będzie twoją ufnością i twoje nogi będzie strzegł od sideł. No i tym wspaniałym, optymistycznym akcentem pozdrawiamy miliony słuchaczy, którzy nas tutaj słuchają. Słuchajcie, jak to się mówi?
Pewnego dnia.
Daj łapkę i suba, tak?
Tak, i dzwonek.
Dzwonek.
<laughs>
No.
Tak.
Wszystkiego dobrego. Wiem, że na pewno tego nie wrzucimy do sieci, ale zachowamy to dla celów jak gdyby takich archiwalnych.